Cześć, cześć! Witam się z Wami recenzją książki pani Katarzyny Wciorki. Jest to Stażystka 2 Operacja Miłość. Książkę dostałam do recenzji od cudownego wydawnictwa Filia, a jej premiera była 28 luty 2024. Słuchajcie, kto z Was czytał pełen humoru i zwrotów akcji tom pierwszy, to zdecydowanie musi przeczytać jego kontynuację, bo bez tego będzie po prostu jak talerz z obiadem, bez łyżki albo nawet i bez widelca. Tym bardziej, że ktoś odwiedza tu naszą główną postać i zamiaruje pozostać u niej na dłużej. Wiecie, niby wiemy, kto to jest, co jest tego powodem, ale bardziej ogólnikowo, bo liczy się sam fakt pobytu, który nieco burzy spotkania jej ze swoim chłopakiem. Tym bardziej, że ponownie się zeszli i chcą, żeby zaufanie było ich tak jakby punktem numer 1. No, my jednak długo nie musimy czekać, żeby zobaczyć, że inni robią co mogą, żeby je po prostu tutaj zburzyć. Choć może to raczej wina troszkę czasami Nika, który zwyczajnie nie mówi jej wszystkiego. Pytanie dlaczego i co jest tym wszystkim. Słuchajcie, dodatkowo los płata jej figla i zostaje przeniesiona na inny oddział, gdzie pracuje jej były chłopak, jak go znacie z części pierwszej. No powiem Wam, że to był dopiero gbur, bo cokolwiek nie miała do zrobienia, to po prostu kopał pod nią dołki. Naprawdę byłam ciekawa, czy naprawdę musi się tak na nim mścić i po prostu dlaczego, no w końcu kiedyś, wiecie, no byli razem. Jak widać, nie wszystko z przeszłości zostało wyjaśnione i Kaleb obrał najprostszą z dróg zemsty, czyli robienie wszystkiego, żeby tylko ona straciła tam pracę. Wiecie, moim zdaniem, no chyba nie posiadał zbyt wiele inteligencji, ale no ocencie to po prostu sami. Jakby młoda kobieta, która jest ułożona i zorganizowana, do tego piękna, po prostu płaciła za to, że los obdarzył ją łaskawej, nie wiem, dodając do tego nawet inteligencję. Ponadto głupie zrządzenie losu, które były chłopak wywołuje, psują wszystko, co po prostu udaje jej się tutaj zbudować z tym Nikiem. Czy naprawdę po prostu nic nie może być tu już prostsze? Ale się fajnie powtarzam. <laughs> Słuchajcie, powiem Wam, że autorka tak urządziła tutaj główną bohaterkę, by ona wciąż musiała się z czymś mierzyć, jak nie z życiem prywatnym, to zawodowym. Ale powiem Wam, że osoba Scarlett jest naprawdę wytrzymała, chociaż miewała czasami momenty załamania. Bardzo jej zależało na szczęściu swojego gościa i często widzimy, że poprzez swoje dobre serce, no niestety, ale obrywała. Na szczęście wtedy jej chłopak był dla niej oparciem. Powtarzał jej oczywiście, że ona musi być najważniejsza, a nie inni. Nic nie poradzi na to, że ten drugi związek po prostu nie był udany. Podobało mi się tutaj to, że postacie dużo ze sobą rozmawiają. Jeśli coś ich na przykład męczy, to może akurat nie od początku, bo czasami ich to trochę gnębi w środku, ale później chcą właśnie wyrzucić z siebie te boleści, żeby wszystko było między nimi jasne.
I w ten sposób my mogliśmy obserwować, jak takie złośliwe stworzenia, no bo już tak nazywałam te postacie z książki, krzywdzą innych, żeby później samemu nie powielać ich błędów. Wiecie, toksyczne zachowanie jednej z osób aż mnie tutaj raziło. Wiecie, te pytania, że widzi, iż coś nie gra i wmawia drugiej osobie, że ma problem, chociaż go nie miała. Autorka bardzo dużo opisuje tutaj zachowania bohaterów, ich ruchy czy mimiki, więc tak naprawdę sami możemy ocenić, czy faktycznie coś tam nie grało, czy czasami ktoś tylko się czepiał kogoś na umór. Jak możecie zobaczyć, rozdziały są średniej długości, tak samo jak druk, chociaż naprawdę szybko się czyta, bo wiecie, autorka wciąż tam pozostawia nieodkryte, niewyjaśnione, byśmy czytali ją szybciej i szybciej, tym bardziej, że jest napisana z perspektywy różnych postaci, co po prostu uwielbiam. Koniec zaskakuje i jego wyjaśnienie również. I ze względu na scenę dla dorosłych, no może lepiej, żeby czytały ją po prostu osoby pełnoletnie. Polecam czytać je po kolei, bo wiecie, tam jak ich życie się zaczęło, mieli jakieś tam problemy, to tutaj jest po prostu część dalsza, oni bardziej dojrzewają, przechodzą do innych etapów, rozwijają się zawodowo, psychicznie i można by powiedzieć, że też związkowo, chociaż nie zawsze jest im z górki, czasami bardziej ktoś te dołeczki tam kopie pomiędzy nimi. I ja już zacieram rączki na tom trzeci. Widziałam perełkę w całym pomarańczowym wydaniu. Tam jest bardziej kobieta bez makijażu, a przynajmniej tak mi się rzuciło w oczy. Także jestem ciekawa, co tam się będzie działo, bo to, po czym się tutaj skończyło, no, wszystkiego i niczego równie dobrze możemy się spodziewać w części trzeciej. Także ja jestem już jej mega ciekawa. Mam nadzieję, że Wy również. <laughs> Żegnam się z Wami, do usłyszenia. Pa, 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 pa.